Witam wszystkich kryptomaniaków. Jesteśmy w czasie, w którym wydaje mi się, jesteśmy jedynie o krok od masywnych, potężnych ruchów w kryptowalutach. Pierwszy sygnał dzisiaj już zaświecił. I tym sygnałem jest, uwaga, Solana. Zobaczymy sobie na wykres Solany. To jest tygodniowy wykres. I tutaj mamy, widzicie, ten parabolic S A R, zamieniła się kropeczka poniżej wykresu, sygnalizując momentum w górę. Tygodniowe zamiany momentum, czy to jest parabolic S A R, czy inne, tutaj macie też również poniżej, ładnie wychodzimy z tego negatywnego terytorium. Różne inne wskaźniki techniczne pokazują nam to samo. To może znaczyć tylko tyle, że jak najbardziej zbliżamy się do lata w krypto, czyli przechodzimy z wiosny, czyli ok, ruchy spoko w górę, do potężnych ruchów w górę na kryptowalutach, zwłaszcza na altcoinach. Ale czekamy na wielkiego tatę. Czekamy cały czas, żeby Bitcoin pokazał siłę również. A Bitcoin no, jest zaledwie dwieście dolarów od mm, tygodniowego, może nie, ale od dniowe, dniowej zamiany. Także widzicie, tutaj jest, może się już zamieniła? O, spoko, to dniowy Bitcoin się już zamienił, czyli jesteśmy na zamianę dniowej Bitcoinie i czekamy jedynie teraz na tygodniową, a tygodniowe momentum zamieni nam się przy cenie około sześćdziesiąt dziewięć dwieście osiemdziesiąt osiem. Jak osiągniemy te sześćdziesiąt dziewięć, powiedzmy trzysta, to możemy się spodziewać dość znacznych mm, ruchów na Bitcoinie, co pozwoli nam na w końcu uwolnienie jakiejś tam siły, mam nadzieję, wzrostowej w altcoinach. Także polecam zwrócić uwagę na obecne ceny, zwrócić uwagę na to, co się będzie działo, bo raczej rozpoczynamy dość ciekawy tutaj moment w krypto, moment letni, gdzie tak wydaje mi się do co najmniej listopada, do wyborów w Stanach Zjednoczonych powinno się dziać bardzo ciekawie w krypto. Także jeżeli macie jakieś altcoiny, których jeszcze nie dokupiliście, a chcieliście tam zawsze kiedyś, kiedyś mieć w swoim portfolio, to to jest już ostatnie momenty, ostatnie sekundy, kiedy te rzeczy są, uwaga, tanie w dobrej cenie, bo to, co się będzie działo już niedługo, wydaje mi się, zaskoczy niewielu sceptyków. Także jak najbardziej na CryptoBros jesteśmy w pełni zainwestowani. Nie, porad-, nie, nie, nie urządzamy tutaj, nie, nie podajemy żadnych rad finansowych, ale Z naszego doświadczenia i z tego, co widzimy, to makro i fundamenty, zwłaszcza zmiana władzy w Stanach Zjednoczonych z demokratów na bardziej przychylnych kryptowalutom republikanów, jest tutaj bardzo ciekawym, bardzo pozytywnym zjawiskiem dla naszego rynku. Fakt też, że jesteśmy trochę opóźnieni z tymi ruchami, z tymi wzrostami w porównaniu z chociażby akcjami amerykańskimi, też tutaj dobrze wnioskuje, że no, najbliższe parę tygodni, miesięcy powinno być bardzo, bardzo ciekawe. Także zwróćcie uwagę na swoje kryptowaluty, na cenę bitcoina. Jeżeli zaczniemy powoli wzrastać, czy to przez weekend, czy na początku tego tygodnia, to będzie to bardzo pozytywny znak, który może, uwaga, przebudować się w bardzo silny ruch w krypto. Także pilnujemy rynku e, i próbujemy reagować. Pozdrawiam i oby działo się dobrze. Trzymajcie się. Pozdrowienia.